Cześć! Witam serdecznie na kanale. In, on, at, with, over, across, under, by, to, next to, into, onto, from, ale też since, for, ago, before, after, past, till, until, jedno of, drugie of, out of. Przyimki. Nasze ukochane, nasze ulubione i nasze nigdy tak do końca nieogarnięte przyimki. Mam rację, co? Mógłbym postawić całkiem sporą sumę pieniędzy, że większość z Was, zupełnie niezależnie od tego, na jakim jesteście teraz poziomie, ma mniejsze lub większe problemy z przyimkami. I chociaż nie chciałbym tutaj promować hazardu, myślę, że mógłbym wygrać dość dużo. Naprawdę dużo. Dużo. I zanim się dobrze rozkręcę w tym temacie, jeżeli przyszedłeś tutaj tylko po to, żeby dowiedzieć się czegoś konkretnie o przyimkach czasu in, on, at, bo tak w sumie to wskazał Ci to tytuł odcinka, to przeskocz od razu o na tą minutę i sekundę. Żeby nie było, że wiesz, marnuję cenny czas. Tak jestem, dobry wujek. Mua. Ale jeśli ktoś jednak ma ochotę posłuchać być może trochę przydługiego dziś wstępu, to w sumie bardzo mi miło. Oto on. Bo najpierw tak ogólnie o przyimkach. Przyimkach. Problem z przyimkami jest przede wszystkim taki, że jeden przyimek w języku angielskim często ma nie jedno, często nawet nie dwa, ale jeszcze więcej różnych tłumaczeń na język polski. Tłumaczeń, znaczeń, odpowiedników, jak zwał, tak zwał. Nie wystarczy nam więc zapamiętać, że for to na przykład dla. Tak jak w these flowers are for you. Te kwiaty są dla ciebie.
I got flowers in the spring.
Albo I do it for you. Robię to dla ciebie.
I do it for you.
Tak nam jakoś romantycznie wyszło. Nie wystarczy też, że zapamiętamy, że on to na. Tak jak na przykład w I'm sitting on the table, czyli siedzę na stole, albo smoke on the water.
Smoke on the water.
Dym na wodzie. No bo w sumie zaraz ktoś zwróci mi uwagę, że for to też przecież od. I've been talking to her for 15 minutes. Rozmawiam z nią od 15 minut. Albo nawet przez. I lived in Warsaw for 5 years. Mieszkałem w Warszawie przez 5 lat. Z on też możemy mieć problem, no bo poza tym, że na, może ono też oznaczać chociażby w. Na przykład I went to the cinema on Monday. Poszedłem do kina w poniedziałek. W.
Poniedziałek. Zakręcone? Mhm. No, to spróbujemy to trochę odkręcić. Najbliższe kilka tygodni z Rock Your English, czyli najbliższe kilka odcinków, to właśnie przyimki. Fajnie? Bo to w sumie całkiem ważna rzecz jest. Przyimki łączą się z innymi wyrazami w zdaniu i je dookreślają. O przyimkach można tak ładnie, tak niemalże poetycznie powiedzieć, że są klejem, który łączy nam wszystkie pozostałe słowa w zdaniu. Ale żeby sobie z nimi poradzić, nie możemy uczyć się ich znaczeń. Musimy uczyć się ich zastosowań w konkretnych kontekstach. Fajnie? Przede wszystkim warto wiedzieć, że w języku angielskim przyimki dzielimy na przyimki miejsca, czasu i ruchu, które odpowiednio pomagają nam określić miejsce, czas albo konkretny ruch. I dziś skupimy się na czasie, bo zaczyna się od rzeczy prostych. Szych. A tak konkretnie na in, on i at, które zresztą nie muszą być tylko przyimkami czasu, mogą być też przyimkami miejsca, ale o tym w następnym odcinku. Żeby bez problemu zrozumieć sobie tą trójcę, posłużymy się o takim ślicznym trójkątem. No i umieścimy w tym trójkącie nasze przyimki. Na samej górze at, w środku on i na samym spodzie in. I ta kolejność nie jest przypadkowa. Na samej górze jest najciaśniej, jest najmniej miejsca. Bo i przyimka at używamy, żeby określić czas bardzo konkretny, bardzo zawężony, ciasny. W szczególności do godzin. Na przykład let's meet at the pub at 9:30.
We should buy a bar. Of course we should buy a bar!
Spotkajmy się w pubie o 9:30. At 9:30. Czas jest dość konkretny i dość zawężony. Konkretnie o 9:30 chciałbym, żebyś tam był, była. On ma już trochę luźniej. Jest już dużo większy spokój, dużo większy luz, bo ma dużo więcej miejsca na swoim pięterku. Tak samo i czas, który określamy używając on, jest dużo bardziej wyluzowany i dużo mniej konkretny. W szczególności odnosimy się tutaj do dni i dat, bo dni i daty, choć mogą być dość konkretne i szczegółowe, są jednak dużo mniej konkretne i szczegółowe niż chociażby godzina. Na przykład I saw her on Monday. Widziałem ją w poniedziałek. Albo he was born on June the 1st. On urodził się 1 czerwca. Tak naprawdę jedno i drugie to dzień. Jedno to dzień tygodnia, drugie to konkretny dzień miesiąca, ale dla ułatwienia mówimy o dniach i o datach. Jeżeli to nie będzie bardzo konkretny dzień, taki jak właśnie poniedziałek czy 1 czerwca, to w dalszym ciągu powinno być on. Na przykład on a day like today, w taki dzień jak dziś, w taki piękny dzień jak dziś, trzeba się wziąć do roboty na przykład.
Albo właśnie sobie z lekka odpocząć. Tak czy siak, ani poniedziałek, ani 1 czerwca, ani dzień taki jak dziś nie jest już aż tak szczegółowy, jak na przykład 9:30. Bo tutaj w naszym trójkącie jest więcej miejsca niż tutaj, a najwięcej miejsca, największy kawał chałupy ma in. No i tu to sobie już można pofolgować. In jest najbardziej wyluzowane, najbardziej obszerne i najmniej konkretne. A więc używamy go też do najbardziej obszernych wyrażeń czasowych, takich jak miesiące, lata, dekady, stulecia i ogólnie dość długie okresy czasu. Na przykład The last time I went to the beach was in July. Ostatnim razem poszedłem na plażę w lipcu. Albo This music was recorded in the 70s. Ta muzyka została nagrana w latach 70. Nawet tak ogólne wyrażenie jak w przyszłości czy w przeszłości to in the future i in the past, bo są to bardzo ogólne, bardzo obszerne okresy czasu. Bo mamy tu dużo miejsca, nie? No i zobaczcie, nie moglibyśmy po prostu sprawdzić w słowniku, co oznacza at, co oznacza in, co oznacza on. Bo właściwie każde z tych trzech słów mogłoby oznaczać w, in the 70s, w latach 70. On Monday, w poniedziałek. At 9:30 to co prawda o 9:30, ale at the pub to już w pubie.
We should buy a bar.
Ale to już nie jest oczywiście przyimek czasu, tylko przyimek miejsca, przy czym słownik ci tego nie powie ot tak. Fajnie? Przyimków musimy się uczyć w odpowiednich kontekstach. Tutaj w kontekście mówienia o czasie. I taki oto trójkącik myślę, że może nam w tym pomóc. Niestety jest tutaj taki mały szkopuł, jak chyba w każdym zagadnieniu gramatycznym w języku angielskim. Ten trójkącik nie sprawdza się w 100%. Mamy kilka kłopotliwych wyjątków. In the morning, in the afternoon, in the evening. Rano, po południu, wieczorem. No jak w pysk strzelił, jakby popatrzeć na ten trójkąt, to dużo wygodniej takim afternoon, evening czy morning powinno być pośrodku naszego trójkąta. Bo jednak poranek, wieczór czy popołudnie nie są aż tak ogólne jak chociażby lata, dekady czy wieki. Bliżej im jednak do dni i dat. Nie wiem, czy nawet nie są nieco bardziej konkretne niż dni i daty. Powiedzmy, że nie aż tak jak godziny, no ale jednak. A mimo to używamy ich z in. No i jeszcze at night, w nocy. Skoro dni są tutaj, skoro piękny dzień, to on, to dlaczego na przykład piękna noc będzie tu? No nie wiadomo. Patrząc na ten trójkąt, noc też powinna znaleźć się po środku.
A jednak się nie znajduje. I nie za bardzo mam na to radę. Myślę, że generalnie, żeby sobie pomóc, żeby to zrozumieć, trzeba sobie zapamiętać, że ten trójkącik generalnie ma sens. At odnosi się do bardzo konkretnych, bardzo szczegółowych okresów czasowych, takich jak chociażby godziny. On odnosi się do okresów czasowych nieco bardziej obszernych, w szczególności do dni i dat. A in do najbardziej obszernych, takich jak miesiące, lata, dekady i generalnie długie okresy czasu. Ale mamy od tego kilka wyjątków. Myślę, że dwa najważniejsze to właśnie in the morning, in the afternoon, in the evening i at night. I to powinno nam już naprawdę dużo w głowie poustawiać. Fajnie? Całkiem sporo informacji jak na jeden dzień, jak na jeden odcinek, myślę. A zatem tu się póki co zatrzymamy. In, on, at w stosunku do czasu w miarę ogarnięte. W przyszłym tygodniu in, on, at, jeżeli chodzi o miejsce. I tu też będzie ciekawie. A tymczasem to już wszystko. Jeżeli myślisz, że całkiem nie głupio gadam, że to w sumie całkiem fajny kanał jest, to oczywiście można kanał zasubskrybować, tudzież polecić go znajomym, rodzinie, sąsiadom, miłej pani w sklepie. Ale tej miłej. To, co za mną na tablicy w tym momencie, już za chwilę na Instagramie Rock Your English serdecznie polecam. Polecam też mojego Patronite'a, jak się chcecie dorzucić na kawę. Polecam Facebooka. Tak. A jeżeli macie jakiekolwiek pytania, piszcie w komentarzach. Coraz mniej się wyrabiam z regularnym odpowiadaniem na wszystkie, ale się staram, więc próbujcie. Dziękuję bardzo serdecznie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Rock Your English! Fajnie?